Kiedy przychodzi nam myśleć o najlepszych produkcjach filmowych, często przypominamy sobie hity, które zdobyły serca milionów widzów. Jednak co się dzieje, gdy jeden z takich projektów, stworzony przez znanych producentów i oparty na bestsellerowej literaturze, nie odnosi zakładanego sukcesu? Przykład Na zaginionych ziemiach może dostarczyć interesujących refleksji na ten temat. Film ten, bazujący na popularnej serii książek amerykańskiego pisarza George'a R. Martina, który zyskał ogromną popularność dzięki Grze o Tron oraz Rodowi Smoka, miał szansę stać się hitem. Jednak rozwój zdarzeń okazał się daleki od udanych przedsięwzięć jego poprzedników. Choć produkcja miała w swojej obsadzie znane twarze, takie jak Milla Jovovich i Dave'a Bautistę, co mogłoby sugerować jej świetlaną przyszłość, zarówno krytycy, jak i widzowie wydali na nią negatywne opinie. Podczas gdy reżyseria Paul W. Andersona budziła nadzieję na emocjonujący seans, film nie przyciągnął uwagi kinomanów. Z niepełnymi 2 milionami dolarów zysku w Stanach Zjednoczonych i tylko 6 milionami na rynku globalnym, w kontekście budżetu wynoszącego 55 milionów dolarów, można mówić o spektakularnej klapie finansowej. Jakie były powody tego rozczarowania? Choć z początku film wydawał się obiecujący, widzowie w Polsce na portalu Filmweb dali mu jedynie 2 gwiazdki w recenzjach krytyków, a 4,5 gwiazdki od przypadkowych użytkowników. Odzwierciedla to niewielkie zainteresowanie, a również rozczarowanie, które odczuli ci, którzy zdecydowali się obejrzeć tę produkcję. Krytycy takich jak Remigiusz Różański podkreślili, że film przypominał wyjętą sprzed lat produkcję akcji, a Jarosław Kowal stwierdził, że miejsca akcji wyglądały na generator przypadkowych podziałów i gubiący się scenariusz. Rozczarowania nie omijały również międzynarodowych portali, takich jak Rotten Tomatoes, gdzie Na zaginionych ziemiach uzyskał jedynie 23% pozytywnych recenzji od krytyków, a od użytkowników zaledwie 47%. Wśród bardziej brutalnych recenzji można znaleźć opinie, jak to Demoune Warmanna z Empire Magazine, który ostro krytykował występy aktorskie, stwierdzając, że żaden z aktorów nie był w stanie podnieść poziomu produkcji, z którą mieli do czynienia. Nie jest zaskoczeniem, że żaden polski dystrybutor nie zdecydował się na ryzykowne wdrożenie filmu do kin, a pomimo braku widowiskowego debiutu, produkcja nadal nieznajomo budziła zainteresowanie na Prime Video. Produkcja Andersona od 6 tygodni znajduje się na pierwszej pozycji listy oglądalności, co pokazuje, że pomimo negatywnych recenzji, widzowie chcą na własne oczy przekonać się, czy film rzeczywiście zasługuje na tak surowe oceny. Jaka więc przyszłość czeka Na zaginionych ziemiach? Czas pokaże, czy proces przekształcania negatywnych opinii w zainteresowanie doprowadzi do zmiany w postrzeganiu tej produkcji. Ostatecznie, każdy widz będzie musiał osobiście podjąć decyzję, czy dać filmowi szansę, pomimo ogólnych niepowodzeń krytyków. Czy zatem film zasługuje na drugą szansę? A może lepiej powrócić do sprawdzonych hitów? Jakie inne tematy powinny być przedmiotem naszych rozmów? Warto z pewnością podjąć się analizy, aby dowiedzieć się więcej o współczesnym kinematograficznym krajobrazie.